Minecrafta. Naprawdę.
<laughs> Bywa.
Normalnie pograłbym Minecrafta. Szkoda, że drugiemu graczu nie dają tego, takiego jakiejś chaty wypasionej, nie nic, tylko kurwa jakieś
No ja nawet kominka nie mam.
jakieś kanciapę, kurde.
Ja nie mam kominka, także wiesz. Na przykład, między innymi, ale też mogę go rozwijać. Ja to nie mam narzędzi ze sobą.
No ja tu już zrobiłem trochę ten... Staram się tu coś podlewać. Piesek wodę. Puść mnie, draniu. Nie, zablokował mnie wyjebany, nie?
Draniu. Jak ty masz na imię? Jogi?
Jogi.
Dobrze pamiętam, Jogi.
A, to mam do tego do muzeum tam oddać, a to jeszcze chyba nie, co?
Ale co masz do muzeum?
E, Prehistoryk Skapula.
No to powoli już możemy i tak iść. No ja też muszę iść do tego. Do muzeum. Znaczy, prawo, no tak muszę. Mam Jade do oddania.
E.
A właśnie, czekaj, czy ten... Ja muszę się...
O, coś się stało.
O! Gra mi skraszowała.
A ja mam historyjkę. Lewix mi tu gada, o Hajder.
Aha, a mi gra skraszowała aż od tej historyjki.
Ta, skipnę, bo mi pokazuje tego, mi pokazuje.
Community Center.
Tak, Community Center pokazuje.
Chyba razem weszliśmy i na tą samą historyjkę i musiała gra zwariować i mnie wywaliła w ogóle.
Mm. No, no. I, i, i co? No, coś się stało. Nic nie ma. Zajdę tak, też nic nie ma. Tum, tum.
Dobra, tym razem powinno mnie wrzucić, bo sam już sam pójdę. Chciałem wrócić na farmę. I stąd pewnie problem, bo obaj żeśmy się przechodzili przez drzwi jednocześnie.
Panie tak.
Bo ja chcę zobaczyć właśnie diament też można schować.
O, coś tu. Donate Muzeum.
No, nagrodę dostajesz, jak słyszałeś.
A co już?
Ale nie, nie mam historyjki o Community Center.
Rat problem. Investigate Community Center.
Nie, tak.
Śmieci sprawdzam? Sprawdzam. Chyba nie da się wyklikać.
<laughs> Sprawdzę, sprawdzę.
A nie. Ale po chwili dopiero złapał. Chyba jakiegoś laga miałem.
Jakieś tam patrzyłem te, te kosze na śmieci, ale...
Nie. Może. Albo to ciebie słyszałem, jak co innego sprawdzałeś. Yy. Ja to w ogóle nie miałem scenki z tym Community Center, to nie wiem, to się zbagowało teraz, czy co?
Nie.
O, Lewis, siema.
No Lewix.
Nie łów go. Andreg.
No ja zawsze. Jakieś lepsze ryby normalnie. Albo po prostu szczęście mam większe i dlatego. A na plecak ile jest? dwa tysiące, tak? Po prostu.
Tak, dwa tysiące na podstawowy plecak. dziesięć tysięcy na lepszy.
No to, to normalnie będzie można później w końcu na takie się wybrać łowienie ryb, że masakra. No ku.
No, rybko, nie uciekaj, bo ja tu skrzyneczkę miałem. Sunfish. I dwa koperore. Spoko.
No. No chyba nad morzem lepszy drop, to może tak miałem akurat przypadek, trafiłem. Zobaczę, czy muszelki są nad jeziorem. <laughs> Muszelek nie ma.
Ciekawe, czy mi jutro się odpali scenka z Community Center.
No nie wiem. <laughs>
Halo, rybko. Gdzie jesteś?
A, to mów, tak mówiłeś ten, ten, że chyba dobrze, że będę sobie G T A pobrałem aktualizację na jutro.
Te? Hmm.
No mówię, że ci jutro nie będzie, to wiesz.
A, dobra, o tym mówisz.
Będzie singleplayerowe będzie.
No prawdopodobnie nie. Tak przewiduję, że nie będę miał czasu po prostu jutro być. Parę rzeczy zrobić. Prawda, motyki nie wziąłem, może mi się przydać tutaj. Jeśli były jakieś temat.
Ale mówię ci, do tej pory mnie przeraża normalnie. dwunasta czterdzieści.
Mm.
Tak długo. A ty będziesz tutaj, czy tam się ten podjechać tam na ten? Na...
Yy, będę w Olsztynie.
A. To po prostu po ciebie zajechać, jak ten będę jechał.
No najprawdopodobniej tak.
Coś by z maka by wypadało zjeść, kurde.
Mówisz?
Jeszcze przed, se- przed seansem. Ogólnie zjeść przed seansem, nawet może i kepsa czy coś, kurwa, bo to trzy godziny wytrzymaj, panie.
Hmm. No. A już o, droga do cave'ów jest otwarta, chodź.
Poczekaj, bo ja tutaj łowię rybkę. I mało mam energii i tak, i tak.
Ale nie, tak wiesz, wejść za miecz na przykład wziąć. Po prostu.
A, dobra. Czekaj, to złowię ostatnią rybę.
Nie wiem, wejdę i zobaczę. Mam scenkę, mam. Ten, ten.
A, to tam idę. Może trafię.
Na samej górze mapy, że tak powiem. Jak masz takie jeziorko. Dostałem miecz. Zardzewiałego.
No, ale, ale nie. Czekaj, nie tędy, bo jakiś plac zabaw widzę. Drugą stroną.
Musisz tam w prawo iść. I do góry.
Mhm, mhm.
O, ktoś tu na flecie popierdziela. Abigail. Emo dziewucha z fioletowymi włosami. Dobry.
Dobry.
O, jest ten. Jak? Deathstroke, kurwa.
<laughs>
<laughs>
No wioskowy.
Dobra, tam skip, ile teraz można oglądać tę historyjkę. Jeszcze mam jednego slota wolnego na jakąś rybkę.
No właśnie już chciałem biec, a potem się zorientowałem, że właśnie jeszcze jedno miejsce mam.
O kurde, żebym wyciągnął.
Idę. Te ryby, co już mamy, to sprzedam, te, co nie mamy, to do skrzynki.
Ja jakieś gwiazdkowe mam ryby, a będzie hajs, będzie hajs, będzie hajs.
O, pies się zaciął. W animacji. Tak w połowie kroku się zaciął. O, już.
<laughs> O, jest ryba jakaś. To jakaś mocna nawet dość. O, nie mam taka bullhead jakiś. Już robi siebie, już robi siebie ciemno.
Trochę tak.
Ja muszę chyba tego nazwy kanału zmienić na Twitchu. Na, napiszę sobie grający Patryk, może będzie kurwa jakoś.
<laughs>
No, bo ludzie jakoś chyba nie kojarzą mnie normalnie w ogóle. Zmienię sobie normalnie.
Zrobię drugą skrzynkę, bo chcę mieć ten, gdzie chować narzędzia zawsze, a tu już się powoli robi ten ee, tłoczno.
Dobra, energię trzeba zużyć.
Nie, wędka mi się przyda. Miecz mi się na razie nie przyda.
Sap. Sap potrzebny to było potrzebne, nie?
Tak.
Chyba.
Między innymi na fertilizer.
Fertilizer. Dobra, dziesiąta godzina. Jutro będzie deszczowo, to wiesz, to akurat.
O. Chyba do kopalni się trzeba przejść.
Nie trzeba będzie podlewać. No to pójdziemy. Ja już poszedłem spać.
Ok.
Już powoli się energia odzyskuje, jest w porządku. Rainy all day.
Kurde, akurat żadnej szyszki nie mamy w skrzynce. Bo jak masz wszystkie te szyszkę, tam e, żołądź i te takie nasionko jeszcze z tego z klonu czy z czego? Nie wiem, co to za drzewo, nie znam się, to możesz sobie field snack zrobić.
No, no, no. No.
Taki batonik.
A batonika tego. No, no.
Taki jakby batonik zbożowy czy coś, ale ten... E, nie mamy szyszek.
No.
O, level up. Farming? Przecież ja też wbijałem.
No za rybki.
Ostatnio, jak żeśmy grali.